Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oglądania snapów od Was. Jest to taki pierwszy spontaniczny odcinek, dałam zdjęcie, dałam posta na grupie, że właśnie będę nagrywać taki filmik. No i dzisiaj sobie na nie poodpowiadamy i pooglądamy Wasze snapy. Zaczynając, tutaj mam duszka i tu się właśnie tak nazywam, może się troszkę przesunę. No i dużo mi wysłaliście tych snapów. No i pierwszy już widzimy od Weroniczki. Lecimy dalej. Będę tak sobie przewijać, może na coś poodpowiadam. Jak będą jakieś ciekawe pytania. Tutaj jakaś dziewczyna. Nareszcie weekend, co nie? To prawda. Weekend się zaczął i mamy dzisiaj piątek. Jutro jadę do Skrzatusza. No, fajna minka. Hej, jaki twój ulubiony przedmiot? Mój ulubiony przedmiot to jest... Trudno mi określić i trudno mi powiedzieć, bo nie mam jakiegoś ulubionego, wybranego przedmiotu, jeżeli chodzi o szkołę, ale postawiłabym jak na razie na fizykę albo może na WF. Dobranoc, dobranoc. Hej Katka, pozdro. O, jakiś chłopak. Hej. Dobra, lecimy dalej. Dziewczyna, pozdrawiam. Ja też pozdrawiam bardzo. Pozdrawiamy z Burzycy. Kto z Burzycy, łapka w górę albo komentarz. Mam taką samą tapetę jak ty, tylko inne kolory. O! Taką fioletową. To wyślemy snapa. Okej. Wyślemy dziewczynie. Lecimy dalej. Pozdrawiam serdecznie, też pozdrawiam. Mercedes <laughs> klasce. Dobre, dobre.
Kiedy masz urodziny?
<laughs> Urodziny mam 30 maja, znaczy już miałam. Ło, powiadomienia przychodzą. Muszę wyciszyć lapka. Po tańcach wykończona jutro jeszcze 4. Pizza na tańcach. Ło, no nieźle. Treningi i pizza na tańcach. My to jedynie lody mieliśmy na tańcach. To jest takie, wiecie, lody i cukierki. Jak wygraliśmy na przykład jakieś zawody. Choruszek pozdrawia.
Cześć, pozdrawiam, Kasia.
O, jak miło. To też odeślę pozdrowienia. 17 stopni u nas. Też pozdrawiam.
3, 4, steady heart goes, I love you more. Steady beat goes.
O, akurat Musical.ly się jeszcze załapało, znaczy Musical.ly, przepraszam. Dobra, może weźmiemy tu stąd. Pozdrawiam, wszyscy pozdrawiają. Tu jakieś zdjęcia. O, o, ho, ho, ile zdjęć. Mielno, króliczek ładny. Wyświetlisz na filmiku, pozdrawiam Jula, pozdrowisz na kanale, pozdrawiam. Mieszkasz w Koszalinie, chodzisz do gimnazjum numer 9. Ja chodzę do 18 obok i chciałam mieć od ciebie autograf. Właśnie, chciałam wszystkich pozdrowić z mojej z podstawówki. Ja chodzę do gimnazjum połączone gimnazjum z podstawówką. Znaczy są oddzielone, ale szkoła jest jedna. No i na przerwie na długiej zawsze wychodzę sobie i tam później całe zgromadzenie, jak na snapie widzieliście, tutaj będziecie mieli pokazane. To właśnie było kupę ludzi ostatnio, żebym podpisywała tylko albo zdjęcie chcieli sobie ze mną zrobić. No ale bardzo serdecznie pozdrawiam te osoby, które właśnie mogą mnie spotkać na przerwie. Co jeszcze? We Freshu. Powerbank, głośniczek, idealne połączenie, życie na krawędzi, fajnie, fajnie. Co jeszcze? Może jakieś pytania będą? Ło, ktoś, łoho, jaki szpagat, o ja. Też tak bym chciała zrobić. Niestety, jeszcze się tego nie nauczyłam. Pozdrawiam Kasię, najlepsza Kasia i Tamin. Coś tam, coś tam puszczę.
Tak!
<laughs> Pozdro, będzie jeszcze odcinek z oglądania Musical.ly widzów. Będzie. Będę nagrywała z pieszkiem, tak. Za niedługo się filmik pojawi. Lowki dla ciebie. Miło, bardzo. Pozdrawiam widzów i Kasię. Zapraszam na Musical.ly. No. Tak, wszędzie się ujawia to Musical.ly. Kochcie, kochcie. O, właśnie, na jutro Wiktoria wysłała mi zdjęcie, że pozdrawiam najlepszą youtuberkę. Kiedy challenge? Jeszcze zacznę tak, z Wiktorią jutro jadę do Skrzatusza i będziemy się dobrze bawić. A i kiedy jakiś challenge? Za niedługo może się pojawi jakiś ciekawy challenge, bo mam coś w planach. Co tu jest? Miłego weekendu i 100 lat dla mojej przyjaciółki. Tak, 100 lat, wszystkiego najlepszego, bo to jest najważniejsze, żeby pamiętać o przyjaciołach.
Kasia... O, pytanie i w ogóle. Kasia, zmotywuj Julkę, żeby założyła kanał na YouTubie. Ona właśnie zastanawia się nad tym, czy nie założyć kanału i bardzo ją pozdrawiam i motywuję ją cały czas, bo jak coś, to będzie ze mną nagrywać czy coś, więc jeżeli chcecie, żeby Julka założyła sobie kanał na YouTubie, to łapkujcie i piszcie w komentarzach, jaka jest wasza opinia na ten temat, a ja podeślę wam, może jeżeli Julki nie znacie, to podeślę wam jakiś filmik z nią, który nagrałam. Spotkałaś już jakiegoś youtubera? Tak, byłam na Intel Extreme Masters w kwietniu, czy tam w marcu. No i w ogóle chodziłam sobie koło tych youtuberów. Nagrywasz najlepsze filmiki, pozdrowisz. Okej, odeślemy. Czekajcie, może pieska zrobię. Okej. Pozdrawiam. Jakieś... Dużo mam jeszcze. O, polecam Huawei P8 Lite. Właśnie dużo osób ma ten telefon i piszcie w komentarzach, czy ten telefon też jest dobry, jeżeli macie. I co na ten temat sądzicie, bo ja nigdy nie miałam nic Huawei, o ile się nie mylę. Tak. Piękny. Kocham twoje filmy, jesteś najlepszą youtuberką na świecie. Pozdrawiam Julkę i ciebie. Dziękujemy bardzo, bo pozdrowienia bardzo lubimy. Odeślesz snapa, jesteś najlepsza. No proszę, odeślę. Wszystkie prawie robię tak samo, ale... A właśnie Koszalin. Odeślemy z Koszalinkiem. Moim miastem. Co tu jeszcze? Pozdrawiam. Po wycieczce rowerowej dawać lajki. Właśnie, dawajcie łapki w górę. Wow, a właśnie. Też bym chciała się nauczyć czegoś takiego. Chciałabym być taka rozciągnięta jak niektóre osoby. Pozdrawiam. No fajnie, fajnie. Mam pytanko, o której kończysz lekcję w piątek i w poniedziałek. Pozdrawiam. W poniedziałek kończę, zaraz sprawdzę, o 15:15, a w piątek o 14:30. Jak w czasie przerwy możecie tutaj wbić i sobie duszka zeskanować, jeżeli macie ochotę. W ogóle powiem Wam, ile mnie osób ogląda, bo jestem sama bardzo zdziwiona, że aż tyle osób ogląda mnie na Snapchacie. Jest Was naprawdę dużo i za to Wam bardzo dziękuję, bo jesteście naprawdę niesamowici. Już jest 31 tysięcy subskrypcji i mam nadzieję, że będzie więcej. Pozdrawiam z Norwegii, byłaś gdzieś za granicą, pewnie tutaj powinno być napisane. Z Norwegii, bardzo fajnie, ja bardzo lubię Norwegię. Byłam w Szwecji, w Niemczech, byłam na Słowacji, na Węgrzech byłam.
A i pytanie tam było, oj, ale kurczę, tam było, o ile masz już Musical.ly. Mam nawet sporo czasu, bo ponad kilka miesięcy mam. No i to by było na tyle, poodpowiadałam na parę snapów, pooglądałam, mam nadzieję, że się znaleźliście w filmiku, a jeżeli nie, to na pewno będzie druga część. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli właśnie drugą część, to zostawcie łapki w górę i komentarze, co sądzicie na temat tej serii. Może zrobię jakieś odpowiedzi na pytania. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, to łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!